Jest to wystawa grafiki artysty po Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Wystawa nosi tytuł Wspomnienie o Mieczysławie Majewskim. Wspomnienie, bo jest to już artysta nieżyjący. Żył i tworzył w, od tysiąc dziewięćset piętnastego do osiemdziesiątego ósmego. Jego twórczość to dorobek wielu wystaw, wielu konkursów, wielu nagród. Artysta bardzo interesujący pod względem i twórczości, i osobowości, ponieważ niewielu artystów pozostawia po sobie tak wielki dorobek, a nie znamy żadnych jego wypowiedzi, wypowiedzi, które by promowały jego sztukę, czy nie znamy żadnych działań promocyjnych. Artysta swoją osobowością i twórczością przez całą swoją, swój okres aktywności dowodził, że komunikacja między odbiorcą a twórcą polega na rozmowie właśnie odbiorca-dzieło. I to było gdyby główne jego przesłanie w jego twórczości i w tej kolekcji dwudziestu grafik, którą mamy okazję prezentować, jest to, jest to bardzo widoczne, że artysta bardzo szanuje warsztat, pracuje w technikach bardzo trudnych, bo są to techniki metalowe, techniki, do których, które się trawi, wcześniej się opracowuje bardzo precyzyjnie. Są to motywy zarówno abstrakcyjne, jak i motywy bardzo realistyczne, więc to jest jeszcze dodatkowa jak gdyby wartość prezentowanej twórczości. Ta wystawa trafiła do nas z Środowiskowego Domu Kultury ze Stalowej Woli, nam udostępniono ją, a w ogóle powstała ona dzięki inicjatywie znanego wszystkim aktora Wojciecha Siemiona. Cała rodzina Siemionów przyjaźniła się z panem Mieczysławem Majewskim i dla jak gdyby udokumentowania i wyróżnienia, uhonorowania tego artysty, pan Wojciech Siemion stworzył tą kolekcję, gdyby zebrał w jedną wystawę i opracował piękne wydawnictwo książkowe, gdzie zamieszczone są te grafiki.
Wydawnictwo nazywa się Dar Siódmy Rodzinny. Grafikom towarzyszy poezja najwybitniejszych polskich poetów. Także książka jest jak gdyby kontynuacją tej wystawy.